Dzień dobry. Szanowni Państwo, wspólnie z organizatorem Beck Akademia zapraszam Państwa do udziału w szkoleniach z zakresu ochrony danych osobowych. Szkolenia obejmują cykl 4 spotkań, z czego dwa pierwsze spotkania prowadzone są przez mecenasa doktora Pawła Litwińskiego, kolejne dwa spotkania są prowadzone przeze mnie. Cykl szkoleń obejmuje kwestie prawne z zakresu ochrony danych osobowych oraz kwestie techniczne i informatyczne. Szkolenia, które prowadzę osobiście, poświęcone są tematyce analizie ryzyka w ochronie danych osobowych, ocenie skutków dla ochrony danych oraz audytowi systemu ochrony danych osobowych. W ramach szkoleń dowiecie się Państwo o tym, jak prawidłowo wykonywać analizę ryzyka oraz jak audytować systemy ochrony danych osobowych w Państwa organizacjach, a także na co zwrócić szczególną uwagę. Szkolenia są wypełnione praktycznymi przykładami odnoszącymi się do konkretnych stanów faktycznych. Serdecznie Państwa zapraszam do udziału w szkoleniach. Piotr Kawczyński.